Jaś i Małgosia, Baba Jaga czy Juliusz, te zabytkowe tramwaje znamy z wrocławskich ulic, ale we wrześniu dołączy do nich jeszcze jeden, popularny w latach 50. ubiegłego wieku Konstal 4N. Jeden z zaledwie kilku zachowanych egzemplarzy w Polsce jest remontowany w zajezdni przy ulicy Legnickiej. Pracę mechaników, spawaczy i elektryków podglądała dziś dla Państwa Anna Piskorowska.
Tramwaj Konstal 4N produkowany był w latach 50. ubiegłego wieku. Do zajezdni przy ulicy Legnickiej trafił w opłakanym stanie. Był cały zardzewiały.
Jest to tramwaj unikatowy z tego względu, że bardzo mało jest tego typu tramwajów w Polsce, które służą jako, powiedzmy, takie eksponaty.
Od początku roku niemal dzień w dzień kilkudziesięciu fachowców pieczołowicie odtwarza każdy element zabytkowego tramwaju. To niełatwe zadanie, bo mogą opierać się tylko na starych ręcznych projektach i niekompletnej dokumentacji.
Dzięki jednemu z kolegów to nie zaginęło i po prostu mamy tą dokumentację.
Dlatego większość elementów pojazdu pozostanie oryginalna.
Widzimy aparaturę do tego wagonu N. Jest to stare rozwiązanie z lat 50., 60. Wszystko jest zregenerowane, w zasadzie nie do zdobycia już na rynku w tej chwili. Stare rozwiązania analogowe, wszystko jest na kablach, nie ma żadnej elektroniki.
Ramy oraz podwozie tramwaju są już gotowe. Trzeba jeszcze tylko zamontować budę i okna. Fachowców, którzy znają się na takich zabytkowych pojazdach, w całej Polsce można policzyć na palcach jednej ręki. Ale dzięki nim już we wrześniu Konstal 4N będzie mógł wyjechać na ulicę Wrocławia jako linia zabytkowa.
Załoga jest z największym doświadczeniem. Pracuję tu już 40 lat w zawodzie ślusarzy, elektromonterów. Ci ludzie są z największym doświadczeniem i mają największą wiedzę w remontowaniu danego tramwaju.
Po remoncie Konstal będzie wyglądać tak. Ale w kolejce do renowacji w samym tylko Wrocławiu czeka jeszcze 50 tramwajów. Odrestaurowanie jednego takiego pojazdu pochłania około 1 000 000 złotych. Towarzystwa Miłośników Wrocławia to jednak wcale nie zniechęca.
Warto, naprawdę warto. Proszę zwrócić uwagę na inne miasta, Warszawa, Gdańsk, Poznań, mają tego typu organizacje, mają tego typu pojazdy i uważamy, że jest to jeden z takich symbolów miasta.
Odrestaurowane tramwaje Jaś i Małgosia, Baba Jaga czy Juliusz mają bazę w zajezdni na Biskupinie. Chętnych na przejażdżki nie brakuje. Fakty, Anna Piskorowska.